Cancel culture, czyli kultura unieważniania, to zjawisko społeczne polegające na masowym bojkocie i krytykowaniu osób publicznych za ich słowa, działania lub postawy, które zostały uznane za obraźliwe, kontrowersyjne, niemoralne lub szkodliwe. To zjawisko działa głównie poprzez media społecznościowe, gdzie informacje i opinie rozprzestrzeniają się błyskawicznie, mobilizując dużą liczbę osób do wyrażania swojego niezadowolenia i żądania konsekwencji. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się właśnie temu tematowi. Zacznijmy od mechanizmów, na jakich opiera się cancel culture. Do takich mechanizmów z pewnością możemy zaliczyć szybkie rozprzestrzenianie informacji. Dzięki mediom społecznościowym kontrowersyjne wypowiedzi lub działania mogą stać się wiralowe w ciągu kilku godzin. Informacje mogą dotrzeć do milionów ludzi w bardzo krótkim czasie, co potęguje reakcję. Zbiorowa presja społeczna. Publiczna krytyka i bojkot wywołują presję społeczną, prowadząc do realnych konsekwencji, takich jak utrata pracy, kontraktów, a nawet więzi rodzinnych. Bojkoty i petycje. Organizowane są bojkoty produktów lub usług związanych z daną osobą, a także petycje mające na celu wywarcie presji na pracodawców, sponsorów lub platformy medialne, aby odcięły się od kontrowersyjnej osoby. Publiczne upokorzenie. Osoby dotknięte cancel culture często doświadczają publicznego upokorzenia, co może prowadzić do poważnych problemów psychicznych. Choć cancel culture wydaje się stosunkowo nowym zjawiskiem, jego geneza sięga znacznie głębiej w historii. Zjawisko to ma swoje fundamenty w dawnych formach społecznego ostracyzmu, gdzie jednostki były wykluczane z grupy lub społeczności za naruszenie jej norm. Dawnymi praktykami wykluczania ze społeczności były takie rzeczy jak stawianie pod pręgierzem, czyli formą publicznego upokorzenia, w której osoba była wystawiana na widok publiczny, zwykle to w centralnym miejscu miasta, jako kara za swoje przewinienia. Miało to na celu ośmieszenie tej osoby. Zakuwanie w dyby było też częstą praktyką w dawnych czasach, której skazany był unieruchamiany za pomocą drewnianych desek z otworami na ręce i nogi, często w miejscu publicznym, co miało na celu zarówno uniemożliwienie ucieczki, jak i wystawienie się na publiczne upokorzenie. Były też mniej kreatywne formy wykluczenia kogoś ze społeczeństwa, takie jak ośmieszanie wierszykami lub przyśpiewkami. Wszystkie te formy społecznej kontroli miały na celu eliminację niebezpiecznych dla społeczności zjawisk, zwiększanie solidarności społecznej, aktualizację wartości i norm oraz wzmocnienie poczucia sprawczości. Jednak rozwój internetu i mediów społecznościowych nadał cancel culture obecny rozmach. Platformy takie jak Twitter, Facebook czy Instagram umożliwiają natychmiastową komunikację i mobilizację ludzi na niespotykaną wcześniej skalę. Tak łatwy dostęp do mediów budzi za sobą kontrowersje, jeśli chodzi o kulturę unieważniania. Jednym z najczęściej podnoszonych zarzutów jest jej wpływ na wolność słowa. Krytycy tego zjawiska Obawiają się, że kultura unieważniania może prowadzić do ograniczenia swobody wypowiedzi poprzez usuwanie z przestrzeni medialnej rzeczy, z którymi się nie zgadzamy. Ale wyjdźmy na chwilę ze sfery internetowej, aby przyjrzeć się trochę bardziej szczegółowo temu tematowi. Za oceanem, a konkretniej w Stanach Zjednoczonych od połowy drugiej dekady XXI wieku doszło do przypadków, gdzie ponad 400 amerykańskich naukowców zostało publicznie oskarżonych o swoje poglądy przez przeciwników ideologicznych. Żądano od instytucji akademickich takich działań jak zwolnienia, zawieszenia, zdegradowania czy nawet ocenzurowania wypowiedzi tych osób. Tego rodzaju presja może budzić obawy o swobodę wypowiedzi i tworzenie atmosfery strachu przed wyrażeniem kontrowersyjnych poglądów. Z drugiej jednak strony niektórzy badacze uważają, że te obawy są przesadzone. Według nich cancel culture to po prostu wyraz czyichś poglądów i część szerszego spektrum wolności słowa. Można to traktować jako sposób, w jaki ludzie wyrażają swoje opinie i protestują przeciwko poglądom, które uznają za szkodliwe lub nieetyczne. Innymi słowy, dla niektórych unieważnienie to tylko forma debaty publicznej, która wcale nie musi prowadzić do cenzury. Ciekawe jest jednak to, jak różne kultury postrzegają to zjawisko. Według badań przeprowadzonych przez P.P. Norris, odczucie istnienia mocy kultury unieważnienia często zależy od dominującej kultury danego kraju. W krajach rozwiniętych, gdzie uniwersytety są zdominowane przez bardziej liberalne poglądy, to naukowcy o konserwatywnych przekonaniach czują się bardziej zagrożeni. Z kolei w krajach o bardziej konserwatywnym klimacie intelektualnym zagrożeni czują się naukowcy o poglądach liberalnych. To doskonale pokazuje, że percepcja cancel culture jest w dużej mierze subiektywna i zależy od lokalnych kontekstów politycznych oraz społecznych. Jedną z najbardziej znanych prób wykluczenia kogoś na świecie jest autorka serii o Harrym Potterze. W 2020 roku opublikowała na Twitterze posty, które zostały uznane za transfobiczne przez wiele osób. Jej wypowiedzi wywołały falę oburzenia, szczególnie że była postrzegana jako osoba o liberalnych poglądach. W odpowiedzi na jej komentarze wiele osób zaczęło publicznie krytykować Rowling, a niektórzy nawet niszczyli jej książki w ramach protestu. Pomimo tego, jej prace nadal cieszą się dużą popularnością, co pokazuje, że cancel culture nie zawsze prowadzi do całkowitego wykluczenia. Dobra, wróćmy może do sfery internetu i zarazem spójrzmy na nasze polskie podwórko, bo również u nas cancelowanie kogoś z internetu zyskało na popularności. Najlepszym i zarazem najświeższym przykładem może być afera Pandora Gate. W skrócie, Sylwester Wardęga i Konopskyy ujawnili dowody na niewłaściwe zachowania kilku znanych influencerów, w tym Stu oraz Boxdela. Oskarżenia dotyczyły kontaktów z nieletnimi, co wywołało ogromny skandal. W wyniku tego wiele osób zaczęło publicznie krytykować tych influencerów, a także bojkotować ich treści. Gargamel, Gonciarz oraz Marcin Dubiel to przypadki, które również wywołały szerokie dyskusje i kontrowersje.
W szczególności Boxdel i Marcin Dubiel stali się przykładem na to, że cancel culture nie zawsze prowadzi do całkowitego wykluczenia z internetu. Pomimo publicznej krytyki, Dubiel i Boxdel był na tyle zdeterminowany, aby kontynuować swoją działalność w sieci i udało im się utrzymać swoją obecność w mediach społecznościowych. Cancelowanie budzi wiele kontrowersji i emocji, ponieważ ma zarówno pozytywne, jak i negatywne strony. Do pozytywnych aspektów możemy zaliczyć odpowiedzialność społeczną. Cancel culture może mobilizować społeczeństwo do działania przeciwko niemoralnym zachowaniom i nadużyciom. Dzięki cancel culture wiele osób zostało pociągniętych do odpowiedzialności za swoje słowa i czyny, co może przyczynić się do większej odpowiedzialności w przestrzeni publicznej. Wzmocnienie głosu mniejszości. Cancel culture często daje głos mniejszościom i grupom marginalizowanym, które wcześniej mogły być ignorowane lub dyskryminowane. Dzięki temu zjawisku ich problemy i postulaty mogą być szerzej zauważane i dyskutowane. Do negatywnych aspektów można zaliczyć niesprawiedliwe oskarżenia. Cancel culture może prowadzić do niesprawiedliwych oskarżeń i linczów, gdzie ludzie są osądzani i karani bez pełnego zrozumienia kontekstu czy dowodów. W wyniku tego niewinne osoby mogą doświadczać poważnych konsekwencji. Niewspółmierna krytyka. Krytyka otrzymana przez widzów może nie być współmierna do popełnionych czynów, co może powodować u niego problemy natury psychicznej, takie jak stres, lęk, a nawet depresja. Polaryzacja społeczeństwa. Cancel culture może prowadzić do większej polaryzacji społecznej, gdzie ludzie zamykają się w swoich bańkach informacyjnych i stają się mniej otwarci na dialog i zrozumienie odmiennych perspektyw. W kontekście cancel culture pojawia się również wiele pytań związanych z prawem. Czy publiczne krytykowanie i bojkotowanie kogoś może naruszyć jego prawa? Czy osoby doświadczające cancelu mają jakieś środki obrony prawnej? Osoby, które stały się ofiarą wykluczenia, mają różne możliwości obrony. Jeśli ktoś został zniesławiony lub ktoś naruszył jego prywatność, może iść do sądu. W skrajnych przypadkach cancel culture może prowadzić do utraty pracy, zniszczenia reputacji czy naruszenia prywatności. Wtedy osoby poszkodowane mogą walczyć o swoje prawa przed sądem. Podsumowując, cancel culture to zjawisko, które wywołuje wiele emocji i kontrowersji. Z jednej strony może mobilizować społeczeństwo do działania przeciwko niemoralnym zachowaniom, z drugiej jednak może prowadzić do niesprawiedliwych oskarżeń i poważnych konsekwencji psychicznych dla osób doświadczających cancelu. Warto zachować zdrowy rozsądek i pamiętać, że każda sytuacja ma swoje konteksty, o których my, jako widzowie, nie mamy pojęcia. Instytucją, która powinna zajmować się wymierzaniem kary, jest sąd, a nie wściekli internauci. Twórcy to także ludzie, którzy mają prawo do obrony.